Siemanko widzowie, z tej strony CHOCHO, dzisiaj kolejny odcinek z serii Blox Fruits. Dzisiaj już 40 chyba piąty?
Nie wiem.
Uznajmy, że piąty. Szybkie sprawdzanie. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Tak, 45. I wbijemy 2250 poziom. W ogóle co jest na stoku? Spider. No i w sumie sobie zaraz wyrolujemy fruta, tylko jeszcze sobie z ciekawości sprawdzę, co jest na Mirage stoku. Jest na nim, widzowie, Venom. Całkiem dobrze. No to ja mam nadzieję, że trafię coś takiego above normal fruit. W sensie coś tak. Normal, jakiego trafiam, nie? Nie normal, jako typ.
Lubię oscypki.
SzalazarKING lubi oscypki.
Jest. No co dostałeś?
No wiem, bo są przepyszne.
Czy to jest ponad średnią? 3, 2, 1.
Oddawaj to.
A ty co? <laughs> Też fioletowy. Ja nie miałem, co jest.
I teraz się dziwicie, dlaczego tepnąłem się na Haunted Castle.
Ja zakapuję ten serwer.
Bo sobie poza odcinkiem...
On sobie po godzinach wbijał.
Nie! To jest 15 minut wbijałem, 500 bonesów.
Ale po godzinach. 15 minut po godzinach.
<laughs>
Proszę weźcie, proszę weźcie, nie serwer.
Ja nie mogę, nie ma nocy. Się akurat noc skończyła.
Proszę byście nie serwer hopowali, bo ja nie chcę restartować po raz setny
O, już mam boosta.
Ej, gdzie my teraz grindujemy?
mojego kalkulatora.
Na chocolate? Czy na cake? Na cake, okej.
O, kolejny boost.
Ej, my na cake'u grindujemy? Tak. Na Cake Landzie grindujemy. Ja sobie wezmę questa na cake.
Golden Sun Hat.
Nie, cookie crafterów w sumie.
Na pół godziny boost. I fraksy.
Mi się to niedługo skończą już boosty, nie?
Cake Land. Szybka zmiana serwera. Ger. Bo żeby nie było lagów.
Co sobie włączasz?
Ger, żeby nie było lagów. Germański serwer.
Oliver Blox Fruits.
I przy okazji też wbiłem sobie trochę masterki na Rengoku.
Czekaj, bo Oliver Blox Fruits poszedł na tych drugich przeciwników. On tutaj grindzi?
Nie wiem. Chyba że myślisz, że robimy tam Dove Prince'a, czy jak on tam się nazywa.
Wiesz w ogóle, że na poprzednim stoku był Dove? Bo jak teraz sobie kody wyszukuję.
Aha. A ja mam na pół godziny boosta. Opłacało się tam 15 minut siedzieć i farmić bonesy po to, żeby nie musieć używać kodów.
Ja sobie po farmie, jak mi się kody skończą.
Dobra, pierwszy quest skończony.
Wydaje mi się, że to już użyłem. Ja to się zaraz okaże. Tak. No i przedostatni kodzik właśnie został użyty.
Co?
No. A myślałeś, że który? Bo fajnie się tutaj chyba grindzi. Na tych.
No, bo co jakiś czas jest ten.
A przy okazji możemy Dove... Nie, czekaj.
No.
Cake Prince'a? Czy Dove?
No, no, coś.
No.
102 mi zostało. To w tym odcinku jeszcze.
Co pisze Oliver Blox Fruits?
Bo może akurat Spiky Trident przyda się zawsze.
A nie, pisze, ej, mogę z wami rozmawiać na DC. Chcę rozmawiać na DC Oliver Blox Fruits. 415 na moim.
To napisz mu, żeby wszedł na max 1. To będzie na <laughs>
Oscypek bardzo dobry, który jest jest bardzo słony. Są jak korbacze. Ale jest wiele rodzajów oscypków.
Wrócił i zaczyna gadać o łosypkach.
Właśnie ten wpisuję w Wikipedię hasło oscypek. Poszedł na max 1? Czy nie? Poszedł. Witamy na odcinku.
Jakby co, to jak coś powiesz, to będziecie słychać na odcinku.
Użytkowniku.
Chyba.
Czy lubisz oscypki?
Siema. On coś o oscypkach gada od początku filmiku.
Dobra, sorry. Byłem na kilka dni w górach i po prostu żarłem dużo oscypków.
Więc stwierdził, że od teraz jest oscypek man.
Aha.
Nie, nie, nie jestem już klanku króla. Jestem już oscypkiem króla.
Jesteś szklanką oscypku.
I co to robi? To sobie zobaczyć.
A który masz level?
Ja? Ja?
No.
2247.
A.
Ja mam 2540 42.
Ej, Oliwier, polecam ci dołączyć do mnie, bo u mnie typy będą robić tego. Do Kinga. Jeżeli znowu.
Ale ja chcę tylko zobaczyć ten, co robi ta, jak to się nazywa?
Pele Skarb. Skarb.
Spell Scarf daje ci plus 2 dodge do instynktu.
I razy 10
10 razy większy zasięg instynktu.
odległość. No, range.
No.
Tutaj patrzcie.
15% więcej damage'a do swordów i do Blox Fruitów.
I chyba tyle.
Bardziej mi się szczerze mówiąc opłaca nosić Walkira Hełm, bo daje mi energię, a ja mam zero zrobione w mele.
Nie.
Aha, dobra. <laughs>
A, to Kitsune Ribbon bym ci poleciał zdobyć. Jak masz hybrid builda.
No tak.
To są moje statsy. Mam 2420 w Defensa, 2600 w Sword, 2600 w Bloxa.
Polecałbym Kitsune Ribbon zdobyć sobie.
Polecam zrobić sobie staty full sword, full meal i reszta w defensa.
Dobra, ja spawnuję Cake Prince'a, jakby co.
Bo jeżeli używasz budy, chyba że tam masz permy jakieś.
A nie, nie da się jeszcze. Dobra. Nie da się.
Mam perm tego, jak to się nazywa.
Ej, to spawnujemy tą Ripindrę, czy nie?
Total.
Ja sobie zostawię no 47, żeby wbić te 3 levele z Ripindry.
No to dobra, tylko
Gdzie to?
no potrzebujemy te kolory, aury.
Wbiję na głównym koncie, na telefonie.
To mam tego powalenie.
No to krzyczyk, to proszę tam nadchodzić.
No to może najpierw. O, dobra, mam tego tę abilitkę. Nie, nie, bo muszę najpierw sobie wbić jeszcze 7 leveli.
O, ostrzegam ciebie.
No to dobra, to może mi w tym czasie jakiś konjut kokoa może mi jeszcze padnie.
CHOCHO, ostrzegam ciebie, biorę do ciebie questa.
No to jeżeli ty chcesz Chochrasa zaatakować, to ja będę go bronić.
Armia do boju.
O, ochroniarz się znalazł.
A jakby przez to, że Kosiaroinator jest po mojej stronie, to jakby on postanowi ten. To on postanowi mi możliwe, że pomóc.
Ja nawet wpadłem w sumie na tytuł dla tego odcinka, wiecie?
Jaki?
Jaki?
Wielki powrót Szalazara.
O,
<laughs> Dobry.
jeszcze ciekawe historie oscypków.
To w opisie, jak już.
Nie.
<laughs> Musisz jeszcze kontynuować swoje opowieści o oscypkach.
Nie.
Dobra, w sumie nie potrzebujemy tej Ripindry, więc chyba kończę odcinek.
Jest Cake.
No a przecież nie masz 50.
Mam.
A.
Może ci Dark Dagger wejdzie.
No Dark Dagger to jest mocny sword.
No to spawnuj to.
No to muszę ja
No tylko teraz czekamy na
A który ty masz
47.
Krzytrzyka.
level, Krzytrzyk?
44, potrzebuję 47, bo chyba 3 levele lub 1 się dostaje.
Ja nie mogę, to są jakieś żarty, Krzytrzyk.
Nie wiem, czy zrobić tego Cake Prince'a, no. Nie Cake Prince'a, tylko Cake Queena.
Jest! Konżur Koka drugie.
I poczekajcie, aż zabiję Cake Queen.
Dobra widzowie, to ja w sumie wracam, jak po prostu Krzytrzyk w końcu skończy.
No, możesz nie przerywać Oliwierowi?
Dobra widzowie, i Krzytrzyk chyba znalazł swoje drugie konto, raczej miejsce.
Dobra.
Kosiarka dołączyła, dobra, to też. I będziemy robić reklindrę.
Tylko jak założyłem jeden spin fruitów, to mi się zdjęły twin hooki.
W ogóle mnie zabito, dlatego tutaj jestem. Nie pytaj o ten odgłos zatruwania, Krzytrzyku.
Co we mnie strzelasz?
Nie pytaj o ten odgłos zatruwania, Krzytrzyku.
Krzytrzyk.
Okej.
Za chwilę jest jakaś niezręczna cisza.
Nie wiem, bo tak.
Dlatego, że ja miałem zapauzowane nagrywanie? I czekałem, aż wy tu...
Że jakby, no, Krzytrzyk, który po prostu system rozwalił.
Może jakiegoś fruta zrobię.
A o co chodzi?
No bo ty żeś miał praktycznie cały odcinek spauzowany.
No tak się okazało przed chwilą, widzowie.
Wiem, to jest najgorsze.
Ej, dlaczego ja chcę
Że Krzytrzyk po prostu jest tak... No tak... Nie powiem, co odwalił.
Aha, a poza tym wszyscy alaj.
Zapomniał, że odcinek powinien się nagrywać.
Krzyżak tak samo zapomniał.
No.
No mówię o Krzyżaku.
Właśnie on o mnie mówił.
<laughs>
A, dobra. To siema.
Ja nie zapomniałem.
Wielki powrót Szalazara i mocarne oscypki.
Dobra. Włączaj.
No to dobra, no to dobra, dobra. Dobra, muszę się...
Chwilę, to już budę.
OP poza. <laughs> OP poza.
O Yeti.
To już budę.
No, kosiarka.
Siema, kosiarka. No ja wiem, dropnął kolejnego Yetiego.
Koparka?
Parka.
Ej. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, jestem.
Właśnie
Koparka.
Dobra, wszyscy gotowi.
alaj, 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 alaj.
Ja mam ze wszystkimi alej, dobra.
Dobra. Jest.
Dobra, jest.
Barrier is no tak lekko żeśmy rozwalili barierę.
A barrier has been broken.
Czekaj! Nie!
No.
Co ja robię? Idę zrobić ten! Dobra!
Co?
Jest odcinek szybko, portal.
Co?
Tushita!
A możemy już?
Możemy!
A to czekaj, to pomóż mi też. Ej, nie zabijajcie jeszcze.
No.
Ale dobra. Wiemy.
Tylko ja nie pamiętam dokładnie miejsc.
Ej,
Krzyczyk, tam jesteś? A ty jeszcze żadnej pochodni nie zapaliłeś?
Gra. No nie, no.
Ej, jeszcze żadnej pochodni?
Nie, bo ja jeszcze nie wiem, gdzie jest ten wodospad.
A mamy na Hydrę zacząć?
Zostaw na dole.
No tak, trzeba ten, wejść do tego portalu, wiesz którego.
A dobra. Hydra Town jest bliżej chyba ta.
Co?
Hydra Town się tepnąłem. I tutaj gdzieś powinna być rzeka do tego wodospadu chyba.
Że dostanę.
Dobra, ja ich tutaj próbuję zatrzymać, by jakby oni przestali bić.
Dobra, druga forma, szybko.
No, co ty robisz, Oliwier? Ty bijesz?
Tak, nie?
Indrę?
Nie wiem.
Przecież mieliście nie bić.
Już nie biję.
Dobra.
Tylko, że
Czyli w
Kurde.
nie biję.
wodospadzie trzeba być, bo ja jestem.
Czekaj, gdzie jest ten wodospad?
Nie no.
I co mam zrobić? Wejść tam i tych ghostów...
Dobra.
Czekaj, gdzie jest Hydra Town? Gdzie ty jesteś?
No, do mnie chodź.
Gdzie ty jesteś?
No.
Nie bijcie!
I trzeba tych ghostów zabić?
Sobie zrobię tego questa.
Gdzie ty jesteś?
No, zobacz sobie na instynkcie.
Ej, ej, dobra, słuchaj.
Nie macie na instynkcie, dobra, jesteś.
Ej, dobra, słuchajcie, bo ja
Chyba mam ghostów zabić.
Nie, nie masz ghostów zabić, tylko...
tutaj
Ja co to jest?
To co mam zrobić?
nikt
Bo i tak ich zabijam sobie, ale co mam zrobić?
Nic nie widać, jest najlepiej.
To co mam zrobić, Krzyżak?
Jest to najlepiej. Bo jestem happy. Tak, bo jeszcze tego zabrakło, żeby...
Do góry musisz polecieć. Do któregoś z tych.
Gdzie do góry? Dobra, chyba już wystarczająco będzie zadałem. Więc musimy się pośpieszyć.
Co, ty jeszcze biłeś cały czas?
Nie. Jak odeszliście, to już nie biłem. Za chwilę.
nie wiem, ja go próbuję wziąć abilitkami, bo jakby oni...
Ej, wlazłeś już tam, Krzyżak, czy nie?
Nie.
Zrobiłem kółko.
Bo to jest u góry.
Aha.
Aha, dobra.
Teraz mi mówicie?
Gdzieś.
Ej, tutaj jest. Jakieś coś białego. Nie,
Co?
Dobra, szybko.
to są, dobra, tylko światełka.
Czekaj, to będzie... A nie, dobra, tutaj to było.
To myśli.
Gdzie?
Tutaj.
Super, oni wszyscy go cały czas biją.
A.
Tu.
Gdzie to było?
Się wracam.
Dobra, może się wam to nie udać. Powiem wam tylko tyle.
Jest. Teraz nie pamiętam, gdzie to było.
Gdzie jest ta woda? Cholery.
Jeden był na Floating Turtle.
Wszystko było na Floating Turtle.
Coś.
O, no to dobra, no to jednak nic.
Dobra, idę już.
Tutaj coś jest, na pewno.
No wiem, wiem, tyle.
Gdzieś.
W drugiej formie zostało z
Tutaj. Ej.
Gdzie? Ej, gdzie?
150 tysięcy.
Tutaj gdzieś coś powinno być.
No wiem.
On ma 131 tysięcy, pośpieszcie się.
No, nie ma.
Cały
A
Może tu?
czas
wiem, gdzie to było.
Gdzie?
Chyba. Nie, nie tutaj.
Dobra.
No niestety Ripmindra ma już taki GG, niestety przykro mi.
Ale i tak już nie potrzebuję ją chyba.
Oho. Kiedy to, na którą godzinę to
Mam jedynkę.
Gdzie?
Tutaj, tutaj.
Czemu ty szalony jest?
O coś się Oliver Blox pytał?
O której godzinie wrzucisz odcinek?
O której godzinie wrzucimy odcinek?
No.
A nie wiem, to zależy jak szybko go tam zedytujemy i tak dalej.
Dobra, mamy.
I no Valkyria, no przykro mi.
Da, widać coś.
No.
Poleciała już.
No przykro mi, tylko już nie mam.
No tak, ale jeszcze mamy trochę czasu. To gdzie jest dwójka, pamiętasz?
A.
Nie, właśnie.
Ja pamiętam, gdzie była trójka, ja pamiętam, gdzie była trójka.
Wiem. W ananasie była trójka. A czwórka i piątka. Dobra, mam. Tutaj.
Tu dwójka?
Tutaj, tu jest.
Ale się skończył.
I teraz trójka była w ananasie. Szybko do ananasa.
Ale się skończył.
Dobra, ja tutaj sprawdzę, jaki tutaj jest numerek.
Mam takie pytanie, co wy robicie?
Tu jest pilot helmet.
Tylko który to było? Tushita Questa.
Ja jestem przy piątce. Ja jestem przy piątce.
Da, mam.
Dobra.
Jestem przy piątce.
A gdzie jest czwórka?
Tutaj w tym.
Co wy robicie?
I teraz dom obok mansion. Szybko, Turtle Mansion.
Turtle Mansion, Turtle Mansion, gdzie jest Turtle Mansion?
Czy to, tutaj jest piątka?
Nie, Turtle Mountain się tepnąłem.
Da, tu jest piątka.
Nie.
Tam, gdzie są ci Mythological Piraci, tam w tym statku.
No
Tam jest czwórka,
Jest czwórka.
ja skaczę na domku.
czy tam jest piątka?
Tam jest czwórka. A piątka jest tam, gdzie jest Szalazar.
Ja skaczę na domku, gdzie jest piątka.
Dobra, ja szybko lecę sprintem.
Tutaj jest.
Gdzie jest ten pilot helmet? Tu.
Jest!
Masz?
I gdzie...
Mam, idę zabić Longmę.
Czekaj, gdzie jest ta czwórka?
W statku!
Ej, a poczekaj z tą logmą może.
Ale nie, bo jedna osoba tylko może dostać.
Aha. Gdzie w tym statku? Ja nie widzę. O tu. Jeszcze gdzie jest Szalazar szybko?
Tam,
A świetnie, wywaliło mnie. Ale dobra, mam questa
gdzie używam.
Szalazar gdzie?
zrobionego.
No tutaj masz, patrz, tutaj.
Dobra, dobra, no. Czekaj, no, o, dobra. Jest.
My.
Napiszcie kosiarce, żeby nie zabijała tego.
Dzięki.
Longmy.
Szalazar, weź to napisz. Bo ja i tak teraz idę na logmę, nie?
No tak, ale żeby on nie zabijał.
Mnie wywaliło, ale na szczęście zdążyłem to zrobić.
Gdzie była Longma?
Mogę cię zaprowadzić.
Dzięki.
A, jestem z wami.
A dobra, a tam, no w sumie.
Ale i tak jest w sumie. A nie, no jest. Longma. Patrz.
Czy on rozumie coś takiego jak nie bij Longmy?
No nie biję.
Ej.
No fajnie nie bije, nie? Świetnie nie bije, nie? Kto? Kto?
Kosiarka!
Czy ty rozumiesz po Polish?
No to zmieniamy serwer i szukamy kolejnej Longmy. A jest Longma. Nie, nie dołączaj do mnie.
No spoko. Aha, ja się zapytałem, czy on rozumie po Polish, a to Michał odpowiedział. Nieźle, nie?
No. Ale dobrze, że sobie przypomniałem. Jest, Tushita.
A ja dopiero zmieniłem serwer. A nie mogę, jestem w tych ananasach. A ta Longma była w okolicach tych piratów takich, się tych fishmanów.
Jest. No tak.
To teraz gdzie byli ci fishmeni?
Od ananasów idziesz w stronę Beautiful Pirata.
Aha.
I potem jak dojdziesz do takiej szarej dróżki, skręcasz w lewo.
Dobra, no, wiem.
I tam przez ten most i tak dalej.
No już wiem.
Dobra, no to to było tyle, widzowie. Mam nadzieję, że film.
Poczekaj jeszcze, tylko ja sobie zadam.
A dobra.
Ło, nie, jakiś ktoś mnie atakuje. Jakiś Bounty Hunter jeden.
To ja sobie zabiję jeszcze bez questa tego. Beautiful Pirata. Nie, to jest za mocne.
On zabije Longmę, on Longmę próbuje zabić. Ja nie wytrzymam z ludźmi, on pewnie nawet jej nie potrzebuje, nie?
Kosiarka przecież ma CDK.
Nie mówię o kosiarce.
A.
Ale tak, on też po prostu się wykazał.
No, bardzo. Ja już mam, więc sobie zabiję, póki ty jeszcze próbujesz zabić ją. Już druga forma.
Kogo?
No, Beautifula.
Dlaczego wszyscy nagle na Longmę poszli? A dobra, Longma jest.
Plus jeszcze Longma jest jednym z lepszych do grindu expa.
Ej, słuchajcie, bo jakby tutaj gościu u mnie trade kilofrut. Kilofrut.
O, to ja bym przyjął. Czemu ja nie dostałem Tushity?
Jak nie dostałeś Tushity?
Ej,
No zabiłem i nie dostałem Tushity.
No co?
Jakim cudem?
pomoże mi ktoś zabić Sibista na drugim morzu?
A jeśli mogę się dostać do Longmy, to mogę dostać Tushitę.
A co, potrzebujesz Sharka V3?
No.
Dragon Heart, no potrzebuję tylko
No to na razie nie, bo ja muszę dobić sobie tego Beautiful Pirata i na razie będziemy kończyć odcinek.
No ta, ja muszę jeszcze...
Tro.
Ja jeszcze kolejnego muszę chyba zabić, jak nie dostałem Tushity, tak?
Ha. Ej, a czy lepszy jest Shark Anchor, czy Dragon Heart?
No.
I co to oznacza, gdy...
Ej.
Zależy do czego.
A do PvP?
Do farmienia oczywiście, że Heart. Bo szybciej bije.
No.
Do PvP zależy od komba.
Joa. Nie no, kolejny kurde ulongmy typ. Raczej już brak typa, ale czemu longmy wszystkie są zabijane?
Ej, co oznacza...
I jaka jest szansa, że nie mogę już dostać w ogóle Tushity przez to?
Nie przerywaj Oliwierowi, jak nie słyszysz go, to sobie podgłośnie. Oliwier coś gada, a ty...
Ja tak średnio słyszę.
Aba.
Ja nie słyszę akurat.
Jakby co.
Bo chyba mikrofon zakrywa. Halo?
Deszcz... Co oznacza deszcz pływa po twoim kręgosłupie?
O. Co?
W drugim morzu.
A, dobra, Shiver Runs Down Your Spy. To jest Karst Captain.
Ej, dobra, słuchajcie, bo jakby tutaj u mnie jakiś gość pisze pięknie po angielsku I need it for Oranje belt.
No.
Belt. Belt.
Co?
Oranje.
Jaka jest szansa, że w ogóle nie dostanę Tushity? Bo mi się coś zepsuło. Mam nadzieję, że zerowa. Dobra, jest Tushita.
A Blox Fruit Gacha.
Zdobyłeś?
Zdobyłem.
I dostałem lighta. Czy jakby ktoś chce lighta?
No to
Ja wolę w sumie Tushitę od chyba Jamy, a ty?
Ktoś chce lighta?
ja chcę lighta, ja nie mam lighta jakby co, więc ja już...
Ja chcę lighta, bo jestem light userem.
Ale ja chcę lighta.
Ale ja też chcę lighta.
Ale dobra, no to czekaj, ja dołączam do was.
Ale każdy jest na osobnym serwerze w sumie. To dołącz i kończymy odcinek w sumie.
Dlaczego ktoś...
No, Kung Fu.
No.
418.
To już wiadomo, jaki będzie tytuł na odcinek.
O, lighta znalazłem.
<laughs> Ciekawe kogo ten. <laughs> Daj pan lighta.
I Dark. I
Dobra, to bez haków.
To by było na tyle.
Bez haków.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, no i subika najlepiej z dzwoneczkiem. Widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa.